No na pewno sędzia dzisiaj nie dopasował się kompletnie do poziomu trzecioligowego. Trzeba przyznać, że kluczowym momentem w tym meczu była sytuacja, gdzie mieliśmy rzut wolny i Piotr Garbarek był tak ewidentnie łapany i sędzia widział to z czterech, odległości dosłownie czterech, pięciu metrów. Jest wideo akurat idealnie ustawione, więc jestem pewny swojej decyzji i tego, co widziałem. Nie gwiżdżę rzutu karnego ewidentnego w sytuacji, gdy jest jeden zero i strzelamy bramkę na jeden jeden i jest zupełnie, o ile byśmy strzelili oczywiście, jest zupełnie inny mecz. Z tego idzie kontratak, niepotrzebnie Dawid łapie na spalonego, gdzie mamy tego nie robić i strzelają bramkę na dwa zero i ta bramka druga tak naprawdę złamała ten mecz i, i uważam, że dzisiaj dwa karne to były stuprocentowe na nas za ewidentne ciągnięcie za koszulki, aż jeśli na ławce słychać szarpanie i szwy puszczają i ktoś stoi pięć metrów od tego, to albo tego nie widzi, bo jest za słaby, albo po prostu nie umie tego zinterpretować i albo się boi. Nie ma znaczenia. Dzisiaj rzeczywiście trzeba przyznać, że on wypaczył ten wynik meczu, bo w sytuacji to, co powiedziałem, gwiżdże karnego, a to jest kluczowy moment meczu. Na tą porażkę składa się kilka elementów. Pierwszy element to taki, że do przerwy mamy kilka stuprocentowych sytuacji, w tym Jacka z trzech metrów do pustej i kuriozalnej, gdzie Jacek nie trafia. E, mamy jeszcze kilka niezłych akcji, po których brakuje ostatniego podania lub strzału i to my mieliśmy zdecydowanie przewagę do przerwy, mieliśmy więcej sytuacji, więc to my dominowaliśmy. Ta bramka tak naprawdę nie wybiła jakoś nas bardzo z rytmu, bo później po wejściu Mateusza znowu rozruszał się nasz atak i graliśmy dobrze. I po przerwie no, kluczowy moment, w którym rzeczywiście to sędzia w tym, ten, miał wpływ ogromny na ten wynik, to jest ewidentny rzut karny i mnie najbardziej razi to, że sędzia, gdy mu zwracam uwagę na temat tego karnego, to mówi, że najpierw tego nie widział, później mówi, że obaj się trzymali, później zmienia znowu, że, że, że on to widział, ale on to inaczej zinterpretował. Więc no, nie wiem, w czym to jest spowodowane, brakuje im chyba charakteru, przyznania się do tego trenerze. Tak, widziałem, ale uznałem, że nie ma karnego i tyle. Ja już powiedziałem po meczu sędziom, że dam im z tego meczu płytę i niech jest młody, ma dwadzieścia trzy lata, niech, niech ogląda, niech obejrzy, bo popełni się kilka tak rażących błędów, nawet taka kuriozalna sytuacja, że my wybijamy na aut i my wybijamy aut. No to jest dla mnie, po prostu ktoś nie panuje kompletnie nad meczem i sobie nie poradził. My pierwsze sześć spotkań zakończyliśmy, za, jakby zamknąłem tamten etap. To był początek rundy jesiennej. Ten początek był bardzo udany. Teraz zaczynamy środek rundy jesiennej. Dzisiaj był pierwszy mecz, więc jeśli w kolejnych pięciu meczach, bo tak podzieliłem na sześć, sześć i pięć, jeśli w kolejnych pięciu meczach zdobędziemy dziesięć dwanaście punktów, no to będzie to dobry wynik i trzeba patrzeć globalnie na, na, na liczbę meczów i tego, co możemy ugrać w najbliższych pięciu jeszcze kolejkach, a nie to, że w jednym meczu po prostu no, zdarzyło się bolesna porażka. Jedno co na pewno to, to to, że w ostatnich meczach za dużo bramek tracimy i to jest, to jest Niepokojący sygnał, bo wcześniej kompletnie nie tracimy bramek, mieliśmy bardzo dobrze poukładany cały zespół. Teraz wydaje się, że to jest dalej poukładane, a takie proste czasem błędy, których nie powinniśmy robić, zdarzają się, no i tracimy bramki. Także mówię, dzisiaj na wpływ na wynik miało wiele różnych rzeczy, natomiast jedno, za co mogę pochwalić dzisiaj swój zespół, to to, że do końca dążyliśmy do, zwycię- do, do zdobycia przynajmniej honorowej bramki, że chcieliśmy, że walczyliśmy, że nie odpuszczaliśmy, że nawet na końcu już rzuciłem wszystko na jedną szalę, trzech napastników, Piotrek, Antek i Mateusz Molewski i tak naprawdę już ryzykowałem, tak naprawdę ta trzecia bramka to jest trochę konsekwencja tego, że no się odkryliśmy, bo chcieliśmy za wszelką cenę zdobyć bramkę na dwa jeden, bo wiedziałem, że to by po prostu wróciło nas w tym meczu, no i wpadła bramka na trzy i, no i wtedy już stało się jasne, że pewnie tego meczu już nie uda nam się przynajmniej zremisować.